Serce to najpiękniejsze imię świata. Serce to najpiękniejsza w życiu myśl. Tak śpiewała Irena Santor, pamiętasz? Piękna piosenka. Witaj, kochana. Siedzisz tam u Pana Boga za piecem, na kolanach i nie wiesz, co tu się dzieje na tej ziemi, a tu dzieją się rzeczy różne. W Anglii właśnie straciliśmy naszą ukochaną królowę. Królowa, niezwykle piękna postać kobieca, wybitna pod każdym względem jako człowiek, jako kobieta, jako chrześcijanka, jako matka, z pokorą i z wielką godnością i z niesamowitym poczuciem humoru okazyjnie przeżyła 70 lat królowania. Różnie bywało, ale w każdym momencie potrafiła zachować się godnie, jak królowa nie tylko jako jej powołanie, ale również jako królowa serca, królowa duszy, królowa natury. Dziękuję królowej za jej posługę. Więc dzisiaj będziemy rozmawiać o sercu. Dlatego sobie pozwoliłam zaśpiewać Ireny Santor dwie linijki. To piękne, piękne zdanie i piękna myśl, ona tak ślicznie śpiewała. Język serca. Mówiłam w ostatnim wideo o diabełkach wśród nas, a dzisiaj będę mówiła o sercu, które również jest związane z duszą, z Bogiem, bo przez serce właśnie dochodzimy do naszej prawdy i do Boga samego. Oczywiście, że serce, jakie dam <laughs> naturalnie jako instrument fizyczny, wszyscy posiadamy. Ale nie można powiedzieć, że równie wszyscy kierujemy się sercem. Mamy różne powiedzenia, wiesz, złamane serce, a to serca nie masz, a to z ręką na sercu, szczególnie kłamcy. Serce to jest taki temat, który ciągle jest poruszany. To jest wyraz bardzo popularny, tak samo jak miłość, tylko że nie zawsze <laughs> praktykujemy to, czy słuchamy serca oczywiście, to co powinniśmy praktykować.
Oczywiście życie daje nam wiele okazji, ażeby uczyć się sercem i żeby, że tak powiem, dojść do sedna swojej duszy. Ale za bardzo często o tym nie rozmawiamy. Pozwolę sobie przytoczyć Agnes Repplier, która powiedziała w 50. chyba roku, tuż przed śmiercią: niełatwo jest znaleźć szczęście w sobie, ale niemożliwe jest znalezienie go gdzieś indziej. I widzisz, ja bardzo się z nią zgadzam pod tym względem, bo szczęście to właśnie jest mowa serca. Uczciwość, prawdomówność, szczęście jako takie, komunia, w tym musi być serce. Wybitny mistyk, prawda, i monk z Wietnamu, który spędził życie we Francji, kiedyś powiedział Thich Nhat Hanh: czy trzeba aż tak się wysilać, aby móc cieszyć się pięknem błękitnego nieba? Słuchać naszego serca i żyć według jego przykazów. Oczywiście nie trzeba się wysilać. Na tym polega cały dylemat, że serce potrzebne jest nam po to, żeby przestać się wysilać. Bo to wysiłek to jest związany z ego, związany z potrzebą władzy, związany z niepokojem wewnętrznym. A ja zawsze mówię, zresztą chyba Konfucjusz też powiedział, cokolwiek robisz, rób z całego serca i duszy swojej. Co nie znaczy, że nie mamy błędów, co nie znaczy, że nie popełniamy różnych głupstw, ale ja mam nadzieję w Bogu, że cokolwiek zrobiłam, i oczywiście w stosunku do ciebie i za grzechy swoje przepraszam, nie mogę beczyć, bo <laughs> chcę z tobą porozmawiać, to robiłam to z duszą i poprzez duszę. I ty o tym wiedziałaś i w końcu pojęłaś. Pojęłaś i to było dla mnie największe i najważniejsze w moim życiu, że rozumiałaś to, o czym mówię i to, jak żyję. I z tym odeszłaś, z tym uśmiechem łagodnym na ustach. Aha, ona mnie kocha, bo ja bardzo, bardzo ciebie kocham. Bo widzisz, serce również jest, że tak powiem, odzwierciedleniem empatii.
Ludzie, którzy nie mają empatii, to się wtedy mówi, a ty serca nie masz. Czy ty masz serce? Czy ty kierujesz się sercem? Ciągle się powtarzam, nasz język jest pełen sentymentów na temat serca i duszy i miłości i to i tamto. Ale, że tak powiem, praktykowanie nie ma nic w sobie wspólnego z tym, kim na przykład jest człowiek, który kieruje się sercem. Kiedy nie ma serca w życiu, mogą być różne konsekwencje. Depresja, melancholia, problemy w małżeństwie, problemy w związkach, brak prawdziwej radości i wartości. Wiesz, mam Chinkę teraz, nową moją lokatorkę i to jest niezwykle przyjemna młoda dziewczyna, no młoda kobieta, która bardzo mi przypomina Yuni, tą Koreankę, o której ci mówiłam. Bardzo przyjemna. Dzisiaj już zaprosiła mnie na śniadanie, mieszka ze mną parę dni, bo w Chinach jest oczywiście festiwal Księżyca dzisiaj, tak się dowiedziałam. No więc zrobiła takie chińskie śniadanie. Ja nawet usiłuję się <laughs> nauczyć, <laughs> jak się mówi dziękuję, ale jeszcze nie opanowałam. Ludzie ciągle sobie wysyłają kartki, gdzie są serduszka, prawda, takie nastoleckie. To taka romantyczna miłość, no i te serca ciągle się tam pojawiają. Kiedy oczywiście jest złamane serce, to wtedy mamy, wiesz, zazwyczaj symptomy smutnej duszy, więc ta melancholia będzie silniejsza. Może też również to odzwierciedlić się w fizycznym bólu serca, aż do zawałów włącznie. Wiadomo, prawda, małżeństwa, kiedy jedno umrze, często drugie umiera ze złamanego serca. Także życie jako takie nie ma kierunku prawidłowego, nie ma korzeni prawidłowych, jeżeli nie umiemy szanować tego, co nam mówi serce. Wtedy, wiesz, najczęściej słuchamy innych, oddajemy swoją władzę innym, zaczynamy, wiesz, się kręcić niepotrzebnie tu i tam i utożsamiamy się, wiesz, z grupową psychologią, co jest właściwa dla młodzieży raczej niż dla dorosłych. Więc u nas naturalnie ważne jest, żeby ten wewnętrzny kierunek nastąpił. To oczywiście o tym mówią księża, o tym mówią religie. Też naturalnie wiele się mówi, często się nie praktykuje, bo serce jako symbol miłości również jest symbolem harmonii, symbolem piękna, symbolem przyjaźni, ciepła. Ja Wiem, że tego się nie da kupić, tego nie da się sprzedać, tego nie da się, że tak powiem, nawet zakwalifikować. Ja rozmyślam na temat życia według serca i duszy swojej w zasadzie całe swoje życie, od dzieciństwa, w różnych wariantach. Oczywiście władza, siła duszy i serca jest dużo większa, potężniejsza niż oczywiście siła naszego ego. Bo serce i budowanie duszy jest zawsze oparte na refleksji, na tym spotkaniu samym ze sobą i ze swoją Panem Bogiem. Oczywiście wybudowaliśmy piramidy i kościoły, i świątynie, i temple, i stworzyliśmy też piękną muzykę. No, muzyka często jest związana z sercem, ale niekoniecznie te świątynie i te kościoły i te temple mają w sobie serce i wnętrze. Kiedyś pamiętam, rozmawiałam z takim kontemplatywnym terapeutą ze szkoły Junga, katolikiem, który był moim mentorem przez jakiś czas. I on cały czas mi mówił, jak ja tam coś przenosiłam, jakieś sny, jakieś wizje, które były związane z kościołem czy z księżmi i tak dalej. Pamiętam, kiedyś powiedział mi raz, jak ojciec: pamiętaj, bądź dobra dla swoich chłopców i pamiętaj, że często Boga nie ma w kościele, ani serca. Dużo nad tym się zastanawiałam, miałam może 30 parę lat, kiedy on mi to pierwszy raz powiedział. Byłam w dużym szoku, bo jeszcze wtedy głęboko wierzyłam, że jednak to serce znajduje się w większości wypadków wszędzie, gdzie pomyślałam, że powinno być. No dzisiaj już mając lat 70 wiem, że to była dosyć naiwna moja teoria i moje takie pobożne życzenie. Naturalnie zależy od tego, jakie mamy dzieciństwo, jak się to wszystko układa, to również to będzie związane z tym, czy będziemy mieli zaufanie do naszego serca, czy do serca naszych rodziców, czy naszych opiekunów, bo oni też mogą nie mieć serca i nie mieć empatii i często nie mają. A Pan Jezus przecież sam mówił to piękne zdanie też właśnie o tym nowym przykazaniu. Nowe przykazanie daję wam, byście się wzajemnie miłowali. Czyli, że historycznie rzecz biorąc, jako stwory ludzkie na tej ziemi, za bardzo nie pojmujemy, co to znaczy władza serca i co to znaczy się miłować, czy miłować Boga z całego serca i duszy swojej, prawda? Takie piękne przykazanie, a jednocześnie miłować drugiego człowieka i siebie. I właśnie królowa angielska Dała nam nieprawdopodobny przykład takiej miłości, tak głęboki, tak wspaniały przykład, że cały kraj jest w ogromnej żałobie. Nie tylko dlatego, że królowa była królową przez 70 lat, tylko jakim kalibrem kobiety była królowa. I większość ludzi doskonale wie, nie tylko w Anglii, ale również na całym świecie. I to jest zawsze zaszczyt znać kogoś, czy być w obecności takiego człowieka. Królowa również głębokiej wiary z pokorą służyła do końca. 2 dni przed jej śmiercią, przed jej odejściem jeszcze nominowała nowego premiera w Anglii. To jest właśnie ten kaliber człowieka, do którego należał nasz Ojciec Święty, nasz papież. Miałam szczęście i zaszczyt parę takich osób poznać i zawsze czułam się niezwykle uhonorowana, jak byłam w obecności takiej prawdy egzystencjonalnej, takiego ogromu człowieczeństwa, które to człowieczeństwo królowa nasza reprezentowała. I to jest właśnie chyba sama funkcja serca na tym polega. Jak Szekspir kiedyś powiedział, jeżeli nastawisz swój umysł na radość, co jest też pryncypium buddyzmu jako filozofii i religii, to zapobiegniesz tysiącom nieszczęść i poprawisz sobie życie. Czyli co to jest ta mowa serca, język serca? Poematów tyle się napisało na ten temat. Książek się naprodukowało, kartek, karteczek. Co to znaczy język serca? Najczęściej słuchamy głowy, a głowa jest bardzo niebezpieczna. Serce nie jest niebezpieczne. Tak samo jak sny, bo serce związane jest z prawdą. Bo serce prowadzi nas do prawdy, do mądrości, do Boga. Jak my mówimy, ty nie masz serca, to znaczy, że nie masz empatii, nie rozumiesz potencjału tego naprawdę. I to jest właśnie coś, czego my bardzo często nie mamy, niestety. Nie umiemy też cierpieć w związku z tym, że nie mamy empatii do siebie i nie rozumiemy mowy serca. Czyli chcemy wszystko natychmiast załatwić, zapomnieć, odciąć. Wtedy mamy taką pustkę egzystencjonalną. Nic nas nie zapełnia. Już mówiłam o tym w różnych innych wideo. Niezależnie od tego, ile się ma pieniędzy, samochodów, kochanek, mężów, żon i tak dalej, dzieci i nie dzieci.
Serce i obecność serca w naszym życiu daje nam zupełnie inny kaliber życia, zupełnie inny styl życia. Rozwijasz wewnętrzne wartości oczywiście i rozwijasz również pozycję, w której widać twoją odwagę. Mówi się odwaga ducha, prawda? Odwaga serca. A taki spokój czy odwaga duszy wymaga właśnie refleksji, wymaga tej pozycji właśnie, żeby umieć to utrzymać. To też bardzo często, wiesz, koresponduje z naszym zdrowiem fizycznym. Bo człowiek, który jest ciągle na przykład dużo, dużo złości ma i nie kieruje się sercem, nie umie wybaczać sobie i innym, to również może umrzeć na tak zwany zawał serca. A serce równa się empatii, równa się otwartości. Bo jeżeli nie masz takiej otwartości, to będziesz przygnieciony różnymi problemami i uczuciami, z którymi sobie nie poradzisz. Bo żaden, że tak powiem, szczęścia nie osiągniesz, nie zobaczysz żadnego cudu, bo cud możesz doświadczyć właśnie na płaszczyźnie serca, a nie na płaszczyźnie ego. <laughs> Kiedyś Einstein powiedział bardzo ciekawą myśl. Powiedział, są dwa sposoby na życie. Pierwsze to są życie z myślą, że cudów nie ma, a drugi sposób na życie to żyć myśląc, że wszystko jest cudem. Ja myślę, że z pozycji serca wszystko jest cudem. Cudem jest nawet największe cierpienie. Cudem jest nieprawdopodobna kompleksowość życia. Cudem jest, tak jak dzisiaj rozmyślamy, życie tak strasznie ciekawe i dramatyczne i pełne przygód naszej królowej. Dusza i serce pomagają nam pod każdym względem. Pomagają nam w związkach, pomagają w pracy, pomagają nam w zawodowych sytuacjach. Ja pracuję już tyle lat i wiele razy pracowałam z ludźmi, którzy nie mieli serca i nie mieli empatii w stosunku do swoich kolegów jako dyrektorzy czy employee, czy ludzie, którzy zatrudniali. To dusza nas łączy, to serce nas łączy.
<coughs> Przepraszam, muszę kichnąć. I trzeba tak naprawdę, wiesz, tak jak się zastanawiałam i od dziecka zastanawiałam się nad sercem, że trzeba całego życia, ażeby pojąć i poznać siebie. I to jest właśnie to nieustanny powrót do serca. To nam pomaga i serce pomaga nam pojąć tajemnicę naszej egzystencji. Terapie mogą być płytkie, mogą być, wiesz, pomagające utrzymać twoje ego, mogą nas, że tak powiem, odrestaurować na swój sposób, ale mowa serca i mowa empatii i mowa duszy to jest inny język. Ja operuję tym językiem i często ludzie ode mnie odchodzą również z tego powodu, że w ogóle nie pojmują, o czym ja mówię. Ale to jest język, który doprowadza nas do nas samych. Narcyzi oczywiście nie posiadają takiego języka, nie mają potrzeby na związki, nie rozwijają duszy, dlatego często mówię, że narcyz to jest ktoś, kto jest płytki albo że go nie ma. Nie ma duszy, czy nie ma serca. Mówię, to jest ktoś, kto jest nieobecny w życiu, ale może mieć potężny zawód, może mieć dużo pieniędzy, może mieć rodziny i tak dalej, ale w ogóle nigdy nie miał żadnego związku z żadnym drugim człowiekiem, bo sam z sobą nie ma. Serce właśnie nam w tym pomaga. Serce komunikuje. To, co chce ego, a to, co chce serce, to są dwie rzeczywistości. No oczywiście zupełnie inne. To też serce pomaga nam, że tak powiem, tworzyć rzeczy dobre, tworzyć piękno, tworzyć harmonię, być pomocnym. Przeczytam ci coś, co Maurice Maeterlinck napisał. Co to znaczy szczęście? Co to znaczy funkcjonować sercem? Co to znaczy dawać? Z serca dawać, dawać sercem. Nade wszystko nigdy nie zapominajmy, że akt dobroci jest sam w sobie aktem szczęścia i serca. Jest on owocem wewnętrznego życia, radością i zadowoleniem. Świadczy o spokojnym dniach spędzonych na najsłoneczniejszych szczytach duszy. Bardzo piękne powiedzenie, najsłoneczniejsze szczyty duszy, bo to właśnie o to chodzi, żeby budować duszę i żeby na ten szczyt wdrapać się jakoś, a ego ci nie pomoże wdrapać się na ten szczyt. Serce pomoże nam zrozumieć kompleksowość każdej sytuacji, w rodzinach, w pracy. I właśnie królowa, o której dzisiaj tyle mówi się, od wczoraj wspomina, nieprawdopodobna ilość ludzi, prawda, o jej wielkim sercu. Jej zrozumienie kompleksowości życia było przeogromne.
To jest źródło naszej mądrości. To nie ego jest źródłem naszej mądrości. Ego to tylko daje nam informacje, wiedzę. Serce daje nam wgląd na mitologię rodziny, daje nam wgląd na głębsze pochodzenie matki, ojca, rodzeństwa. Oczywiście jak tego nie ma, to oczywiście często naturalnie ludzie z tym przychodzą, bo nie słuchają swego serca. Jak ja pytam, czy wierzą w Boga, no ja wierzę, ja mówię, to jak wierzysz, to nie masz wiary, nie masz kontaktu ze swoim sercem. Serce właśnie pomaga nam w miłości do siebie samej. Serce jest drogą do rozwoju. Serce pomaga nam być bohaterem. Tchórze <laughs> to jest maleńkie ego. Życie bohatera to jest życie przez serce. Królowa była wielką bohaterką. I to znaczy, że uczymy się przez serce rzeczy małych, cieszyć się z drobnych rzeczy, małych rzeczy. Znajdować piękno w tej zwyczajności naszego życia. I to jest to, co buduje duszę. To jest to, co pozwala nam w końcu zrozumieć, na czym polega w ogóle życie. Celem życia nie jest, żeby robić więcej, mieć więcej, jeździć więcej. Celem życia jest mieć odwagę mniej działać i mieć więcej refleksji, bo wtedy wyciszyć, żeby słuchać tego głosu serca. Pamiętasz przysłowie o Sodomie i Gomorze, tak? Kto był sprawiedliwy? Może jeden człowiek, może 10 się znajdzie, może 5, może jeden. No, jeden się znajdzie, to już będzie dobrze, prawda? W dzisiejszym świecie mamy wiele dziedzin, które zajmują się sercem, prawda, i duszą, i terapia, i kościół, i medycyna, i psychologia, i tak dalej. A ja mówię o sercu, gdzie te wszystkie dziedziny nie będą miały dostępu. Bo ja mówię o tym, jak serce pomaga być nam małym i sobą. Bo to jest dopiero bohaterstwo. To jest taki bohater serca. Wtedy tracimy po prostu obłędne zachwyty nad naszym ego, które nieustannie każe nam porównywać jeden do drugiego, prawda, żeby potwierdzić naszą egzystencję, ciągle być w walce, żeby być lepszym. A to nie o to chodzi.
Także widzisz, to jest coś, co ja pomyślałam, że trochę sobie tam pomedytujemy. A ty miałaś wielkie serce, tylko że byłaś strasznie przestraszona. A to też jest, wiesz, historia serca, że to przestraszenie bardzo, bardzo źle na nas wpływa. Więc serce to jest, może być serce tchórza, prawda? Może być serce bohaterskie, ale to jest ta metafora naprawdę w życiu. Metafora na odwagę, metafora na to, żeby być sobą, metafora, żeby być tym dzieckiem Bożym, sztuką samego Pana Boga. A żeby zrozumieć, pojąć, usunąć pewne rzeczy, a żeby wielbić naszego Stwórcę właśnie poprzez serce. Przeczytam Ci coś na koniec. To nie fizyczna samotność tak naprawdę oddala cię od innych ludzi. Nie izolacja fizyczna, ale izolacja duchowa. To nie bezludna wyspa, ani kamienista pustynia oddziela cię od ludzi, których kochasz. To raczej pustynia umysłu i pustynne nieużytki serca, przez które wędruje się w zagubieniu i wyobcowaniu. Jeśli ktoś jest obcy dla samego siebie, jest też obcy dla innych. Jeśli ktoś nie ma kontaktu z samym sobą, nie potrafi też nawiązać kontaktu z innymi. Tylko wtedy, gdy człowiek łączy się z innymi, a według mnie sedno wewnętrzne źródło wszelkich relacji można odnaleźć najlepiej przez ciszę. Pomódlmy się do Ducha Świętego, abyśmy mogli żyć i działać sercem. Duchu Święty, oświeć serca i umysły nasze, aby nie czyniło źle. No, na razie trzyma się, wyłączę.